Mianowicie mamy tutaj klientów i mamy tutaj produkty. I warto sobie zadać pytanie, rozpisać to, tak jak w tym cenniku pan to mi przesłał, te zakresy. I tu może się panu pojawić nowy zakres, ten wspólny, o którym my tu rozmawiamy i o tym komunikacie pod ten zakres. Pierwszy, na przykład, to już pan wie, jakie to mogą być zakresy, tak jak są w cenniku, nie będę tutaj tego wymyślał. Dana usługa, dana działalność, pierwsza, druga, trzecia. I teraz warto zrobić analizę. To są nasi klienci, to mogą być typy klientów albo po prostu poszczególne firmy, albo generalnie mogą być to jakieś typy klienta, albo klienci po prostu pojedynczy. I teraz z pierwszych usług korzysta klient pierwszy, piszemy OK. Z drugich usług też pierwszy, OK. Mamy jakąś trzecią działalność, no ale niestety klient pierwszy nie korzysta. Powiedzmy, że ta trzecia działalność obecnie nie działa u tego klienta. I to samo robimy z drugim klientem. Mamy drugiego klienta, wypisujemy rzeczywistość. Ona się kończy na K4 i na P4. Czy klient pierwszy mógłby skorzystać z dzisiaj obecnego działającego produktu? Może, no ale nie działa. Nie korzysta. Dlaczego? Czasami jest dlatego, że kiedyś go zaproponowaliśmy ten produkt, ale on nie chciał, odmówił. I często się zdarza też, że po takiej pojedynczej propozycji ludzie nie proponują klientowi po raz drugi już korzystania z danego aktualnie działającego produktu. Tak może czasami być. Czy mógłby korzystać? No nie wiemy tego. Może by mógł, ale kiedyś powiedział, że nie. No w sumie może. Znowu, klient drugi korzysta tylko z drugiego i może by korzystał. Klient trzeci korzysta z pierwszego typu działania, no ten drugi może kiedyś, może by rzeczywiście, no dzisiaj nie korzysta. I z czwartego. Aż do czwartego klienta. Robimy taką analizę i zastanawiamy się, czy skoro produkt trzeci, tutaj czysto teoretycznie na tej tabelce, jest niewykorzystywany, no jest on w cenniku, ale ludzie go nie używają, to pytanie, czy ci klienci to wszyscy, czy być może warto byłoby poszukać kogoś, kto byłby być może zainteresowany tym produktem, z którego dzisiaj nikt nie korzysta, on jest martwy. No to jaki to byłby klient? No i szukamy, prawda, typu klienta, no to byłby taki, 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 opisujemy go sobie. Może to byłoby dla niego ok, jeszcze jakiś drugi klient, czysto teoretycznie. Ok, skoro wiemy, że być może warto byłoby dobrać nowych klientów do dziś obecnie działających naszych produktów, Może warto by też było rozszerzyć produkty. To właśnie to, nad czym my pracujemy, prawda? Nad komunikatem. No, co dla obecnych klientów mogłoby być atrakcyjne? No, myślimy może taki produkt, prawda? A co na pewno byłoby dobre? To drugi produkt. I to sobie rozpisujemy. Dzięki temu wiemy, o co warto byłoby naszą ofertę wzbogacić oraz kogo w razie czego jeszcze by można byłoby szukać, choć dziś odbiorcy na to nie ma. Zatem jakich nowych klientów nam potrzeba, jakich nowych produktów czy usług, co powinniśmy stworzyć, dlaczego, skąd to wiemy, że one zainteresują obecnych klientów. I to jest właśnie informacja dotycząca naszych doświadczeń, Pana doświadczeń, że Pan wie, że to pomaga, że to działa. Tutaj przy konstrukcji komunikatu dla klienta to się bardzo przydaje. Skąd wiemy, że te nowe produkty by zainteresowały? Czy jest na to rynek? Może nie być świadomości, ale rynek jest. Czy obecni klienci wzięliby to? Nawet jeśli będą twierdzili, że jest to oferta, nawet jeśli powiedzą, że droga, czy właśnie miałbym za to płacić, prawda? Skąd to wiemy? Czy nasze obecne produkty nadają się dla obecnych klientów? Dla których? Dlaczego nie biorą, jeśli by taki był przykład, że nie biorą obecnych usług? Nie brali ich teraz. Dlaczego mieliby je brać od teraz? I znowu konstrukcja komunikatu, przekonania, że warto. Czyli te słowa klucze, o których rozmawialiśmy wcześniej. Skąd wiemy, że nowe produkty zainteresują nowych klientów? To są te pytania, które warto sobie zadawać. I przy szukaniu, załóżmy, nowego klienta, warto byłoby sobie stworzyć jego obraz, jaki to powinien być. No tu pan właśnie mówił o tym swoim takim wyrazie, prawda? Czyli wyzwanie, pomoc, może tacy klienci przy konstrukcji komunikatu, że jeśli zależy ci jeśli chciałbyś to, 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 zgłoś się do nas. I może ten typ przedsiębiorcy wtedy byłby dla nas bardziej, no powiedziałbym, łaskawy do akceptacji tych naszych rozwiązań, że my jesteśmy tym wsparciem. Być może są tacy klienci, którzy szukają tego, my ich, a oni nas. Niekoniecznie tylko mówię o tych obecnych. <clears throat> Tylko nie wiedzą, że mogą coś takiego znaleźć. I dalej, to samo z produktem, tak? Aby szukać nowego klienta, rozpisujemy, kto to byłoby fajnie, żeby był. Dalej, żeby szukać nowego produktu, to samo. I żeby rozszerzyć grono aktualnych klientów nabywających aktualne produkty, co należałoby zrobić? Tutaj Opisałem to dalej w naszych materiałach, ale najczęściej jest to konsekwencja i powtarzanie. Zapisałem to w tym naszym dokumencie, żeby mówić klientom o zestawie naszych usług każdorazowo przy kontakcie z klientem, tym takim kontakcie umówionym. No nie takim, że on dzwoni przypadkowo, prawda, ma dwa pytanka, ale mam na myśli o to wywoływanie kontaktu przez nas, to my wtedy przypominamy, że robimy to, robimy to, robimy to. Warto sobie przepracować swoje mocne strony, swoje słabe, czyli SWOT, słabe strony, wnętrze, co według nas jest tutaj bolączką, tylko tego oczywiście klientom nie mówimy. Jakie mamy szanse wynikające ze środowiska, choćby wielką szansą jest ta niepewność codzienna u naszych przedsiębiorców, którzy działają, no i jak wiadomo walczą, a to z ZUS-em, a to ze skarbówką, a to z sanepidem, jeśli to jest spożywka, a to z inspekcją budowlaną, jeśli to jest taka branża i tak dalej. A tu mamy kogoś, kto jest powiernikiem, kto działa na ich korzyść, tak? Działa w ich imieniu dla nich. Jest takie też często przekonanie, że każdy dba tylko o własny interes tych doradców. No niestety tak jest często, że ci tak zwani doradcy finansowi dbają jedynie o własne marże, a klienta namawiają na inwestycje. Ci, co nazywają się doradcami finansowymi, a mówią o inwestycjach, właśnie żyją z tego, że ktoś te pieniądze włożył niekoniecznie w bezpieczny biznes. Przypomnę, wiele lat temu kredyty frankowe. Namawiano wszystkich tylko po to, żeby zarobić na nich, a nie po to, żeby im naprawdę zagwarantować bezpieczeństwo, o czym wiemy dzisiaj, że były to manipulacje okropne. To samo robią ludzie, którzy sprzedają leasingi, też dbają tylko o własną marżę, prawda? Sprzedawcy w sklepach to samo, ciągną w swoją stronę, nie dbają o interes klienta, gdy on ma coś kupić i o jego zadowolenie na lata, tylko często o to, że mają najwyżej punktowany dany produkt czy usługę. Ludzie się tego boją, że ktoś ich naciąga, że zwie się doradcą, a tak naprawdę dba tylko o własny portfel. I to jest sytuacja, którą trzeba jasno powiedzieć, że tu się działa inaczej, że my w ramach tej usługi, ja widzi pan wielokrotnie to podkreślam, bo ludzie tego nie wiedzą, znaczy oni wiedzą, czego się bać, wiedzą, że są naciągacze, wiedzą, że są oszuści, ale że ktoś za pieniądze będzie naprawdę ich powiernikiem, no to im trzeba powiedzieć, bo nawet lekarze, przypomnę słynne skórki, potrafią działać na własną korzyść. Przypomnę film Botox, to już fabuła. I ludzie się tego boją. A to, jeśli się im jasno powie, że tak tu nie działamy, będzie aż nie do wiary. Dla ludzi to będzie aż takie wręcz altruista, prawda? Mimo że pieniądze za to bierzemy, ale tej postawy nie ma zbyt powszechnie. Ona jest na Zachodzie.
gdzie ludzie naprawdę, no dam przykład, osoba mieszkająca w Wielkiej Brytanii jest odwiedzana, gdy się wprowadzi, przez dzielnicowego. To jest coś nieprawdopodobnego. On się przedstawia, zostawia swoją wizytówkę, mówi, że jakby coś, to w takim zakresie chętnie służy, życzy miłego dnia. Oczywiście służy to i policjantowi, bo już wie, kto jest gdzie, ale i przede wszystkim to jest dla obywatela. To samo pan to wie lepiej niż ja, panie Piotrze, bo ja się księgowością nie zajmuję, ale to samo jest w urzędach skarbowych. Pierwszy raz, kiedy jest błąd i kontrola z urzędu skarbowego, nie ma żadnych kar. To są przykłady od przedsiębiorców, którzy mi to mówili, byli zadziwieni, że to jest przyjazna wizyta. Kiedy nie naprawiono błędu i drugi raz ktoś z Izby Skarbowej przychodzi, to jest ostrzeżenie mówiące o tym, że nie czyń tego dalej, zmień to, bo to jest nie tak, nie ma kary. Dopiero przy trzecim razie jest kara. No, u nas jest dybanie na mandat, prawda? Wręcz policjantów się rozliczało z mandatów. Izby skarbowe też mają targety, no dramat. A tu okazuje się, że jest odwrotnie na zachodzie, więc my mamy tą jakość, która do tej pory była dostępna dla tych właśnie osób, które działały na tych innych rynkach albo były wielkimi firmami i miały możliwość zatrudnienia dyrektora finansowego. <clears throat> Chociaż jak wiemy, czasami ciągną też i w swoją stronę ci ludzie, a niekoniecznie dbają o interes firmy. Mówię o najemnych dyrektorach finansowych na etatach, nawet za godziwe gaże. Też się zdarzają takie wypadki. Zagrożenia, jakie dla nas są i to też wymieniamy, wynikające ze środowiska.
Oczywiście, no.
To oczywiście i o zagrożeniach, i o słabych stronach nie mówimy klientom. To tyle, co chciałem. Chciałem jakby wzbudzić ten temat poszukiwania nowych produktów, czy myślenia o nowych klientach, zrobienia sobie takiego matrixa tutaj, takiej tabelki. Co pan o tym sądzi? Dobry wywiad z klientem. Co aktualnie robicie w tej dziedzinie? Co aktualnie, bo na przykład pan wie, jakie są często zaniechania, błędy, jakie są typowe działania przedsiębiorców. Więc może pan wywołać ten pozytywny niepokój u klienta, pytając go, w czuły punkt uderzając, co wywoła ból oczywiście. Proszę mi powiedzieć, szanowny obecny kliencie lub potencjalny, bo załóżmy, że przeprowadza pan wywiad i może się pan spotkać z oporem, a po co mi to, wie pan, a ile to kosztuje? No tam tyle tysięcy miesięcznie. Panie, to ja za to ja wolę zatrudnić kogoś, niech siedzi i sprawdza. Okej, a proszę mi powiedzieć, co aktualnie państwo robicie w tej czy w tej dziedzinie?
W tym i w tym zakresie. No nic nie robimy, często przedsiębiorca powie, prawda? Albo powie, no co mam robić, a co mógłbym, prawda? A pan wie, widzi pan, bo gdyby pan, i się zaczyna, prawda, robił to, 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 to ja jestem w stanie wtedy to panu dostarczyć, to zrobić. On, o, bo jak pan sam stwierdził, ludzie nie są często świadomi. Ja sam prowadzę firmę i co z tego, że ją tyle lat prowadzę, skoro moja księgowa i szukanie po internecie daje mi często dopiero odpowiedź, ale jakbym się nie domyślił sam lub nie miał aktywnej księgowej, to też bym minął wiele szans czy okazji, pewnie i tak mijam. No bo trudno znaleźć takiego wujka czy ciocię, kto by mi chciał podpowiadać. Moja żona od razu, jak tylko powiedziałem o panu, to powiedziała tak, ojej, to niech ten pan tobie doradza, <laughs> prawda? No bo jest pan tak rzadkim zasobem, no, ma pan po prostu tą wiedzę i wrażliwość. I żona mówi, ojejku, my się tak borykamy, nie wiemy, pytamy, prawda, coś tam dowiemy się, doczytamy, ktoś tam coś powie. Ojejku, no to może z tym panem zacznij współpracować, no niech on ciebie prowadzi, że tak powiem, tobie tą całość, bo rzeczywiście mówi, nie ma takich usług. No widzi pan, to ma pan <laughs> od razu odpowiedź, jak rzadka jest to i jak dobra jest to fajna ta pana oferta. Dalej, a co robicie w tamtym obszarze? W jakimś tym, w jakimś innym. Klient coś mówi, że robi to i to, z tym i z tamtym, prawda, ale nie z nami. A my pytamy, jak się to państwu sprawdza? To, co było już wcześniej, pokazywałem panu to na Wordzie. Czy jesteście z tego zadowoleni? I słuchamy, nie komentujemy. Jakie są wasze odczucia w tej kwestii? Niech on powie. Jaki jest powód, przyczyna, dla którego postanowiliście państwo podjąć te działania, czy inne działania? Co chcecie w ich wyniku osiągnąć? Jakie są wasze cele? No i z jakimi problemami się borykacie? Jakie macie zmartwienia? Ludzie no, mają masę tych swoich niepewności i kiedy taki wywiad się przeprowadzi, to oni usłyszą przecież od pana, że pan może na pewne rzeczy im znaleźć rozwiązanie. Dalej, nawet jak klient jest oporny, a czy bylibyście w stanie rozważyć inne rozwiązanie, nasze rozwiązanie, nowe, tak? Czy bylibyście gotowi rozważyć? Nie zdecydować się, tylko rozważyć. No, rozważyć mogę. I tutaj coś, czego jeszcze chciałbym, to na razie zamykam kwestię tych pytań i proszę o komentarz.